Za szybką, zadanie dwa trzydzieści siedem, wykonaj działania i tutaj też mamy sześć przykładów. Zaczynamy od przykładu A. dwa x plus y razy x minus trzy y i odejmujemy jeszcze x do kwadratu. dwa x kwadrat minus sześć x y plus xy i minus trzy y kwadrat i jeszcze za nawiasem stoi minus x kwadrat, ten tutaj. No i sobie e, czyli tak, mamy dwa x minus x, mamy sześć i y kwadrat jest samodzielny. No dobra, czyli mamy tak, x kwadrat minus trzy y kwadrat i minus pięć x, pięć x y. No i przykład B. Minus dwa y do kwadratu dodać w nawiasie minus dwa y plus x razy x plus pięć y. No i mamy minus dwa y kwadrat dodać yy, minus, może w nawiasie minus dwa x y yy, minus dwa x y minus dziesięć y do kwadratu plus x do kwadratu i plus pięć x y. No ten nawias w sumie nie jest potrzebny, bo te znaki pozostają, ale dobra, niech zostanie. Co my tu mamy? Na zielono y do kwadratu, na zielono miał być. Na zielono, na zielono. Czyli mamy minus dwa i minus dziesięć. Jeszcze x, x mamy sam, dobra, czyli mamy tak. Mamy x kwadrata jednego, czyli mamy x kwadrat minus dwanaście y kwadrat i tu na czerwono jeszcze minus dwa x plus pięć x y, czyli mamy plus trzy x y. No i dobra, przykład C.
cztery x odjąć cztery x plus y i jeszcze mnożymy jeden minus dwa y. To się równa cztery x. cztery x odjąć i teraz ten nawias się przyda. cztery x minus osiem x y plus y i minus dwa y kwadrat. A że przed nawiasem stoi minus, no dobra, czyli jeszcze sobie, tylko to było cztery x jeszcze, tak? Mamy tak, cztery x minus cztery x, yy, przed nawiasem minus, czy będzie plus osiem x y minus y plus dwa y do kwadratu. Tu już widzimy, czwóreczki się znoszą, czyli to się równa, to się równa, yy, to się równa dwa y kwadrat, dwa y kwadrat plus osiem x y i minus y. Przykład D. Przykład D. jeden plus y minus trzy x razy y plus x. No i po kolei mnożymy. jeden razy y to y, jeden razy x to x, jeden razy x to x, jeden razy y to y plus y razy y to y kwadrat plus xy minus trzy x y i minus trzy x kwadrat. Dobra, kwadraty są tylko jedne, czyli mamy tak, mamy tak, minus trzy x kwadrat plus y kwadrat i tutaj mamy xy, no dobra, to mamy jeszcze minus trzy x y plus xy, czyli będzie minus dwa x y, minus dwa x y, bo tu mamy minus trzy, a tu mamy plus jeden, czyli mamy minus dwa x y, no i jeszcze plus x i plus y. Przykład D, to teraz przykład E. Zróbmy trochę więcej miejsca.
trzy x w przykładzie x plus dwa y plus jeden i to mnożymy razy dwa x minus y. No to po kolei sześć x kwadrat minus trzy x y plus cztery x y minus dwa y kwadrat plus dwa x minus y to się równa sześć x kwadrat minus dwa y kwadrat plus xy plus dwa x i minus y. I ostatni przykład f. cztery y minus trzy x razy cztery plus trzy y plus pięć x. Plus pięć x. No to lecimy po kolei. cztery razy cztery, szesnaście. No ale jeszcze musimy pamiętać, że jest y plus dwanaście y kwadrat plus dwanaście y plus dwadzieścia xy minus dwanaście x minus dziewięć x y i minus trzy razy pięć, piętnaście x kwadrat. Czy coś tu jeszcze? Jeszcze. To się równa. Eee, minus piętnaście x do kwadratu. Eee, tu się nie zmienia. Plus dwanaście y kwadrat. Hmm. Plus minus dziewięć plus dwadzieścia, czyli plus jedenaście, plus jedenaście x y minus dwanaście x i plus szesnaście y. No i to było na tyle. Dzięki.